Dzień dobry. Proszę Państwa, wygląda na to, że mamy pierwsze bezproblemowe wejście dzisiaj. Niezwykłe. Dobra, to co dla Was dzisiaj przygotowałem, to dla Was teraz przygotowałem, to jest informacja o tym, że kryminalni policjanci z Tczewa odzyskali biżuterię wartą 32 tysiące złotych. Rzeczy te zostały ukradzione z domu jednorodzinnego. Sprawcą był 44-letni jakiś seryjny włamywacz. Został oczywiście zatrzymany, usłyszał <clears throat> zarzuty kradzieży z włamaniem. Teraz grozi mu 15 lat więzienia. Może pokażę Wam tu jakąś fotografię, którą... <clears throat> Przepraszam, coś mnie chrypka. No to jest fotografia, którą policja udostępniła na portalu policja.pl. No jak widać, takie typowe rzeczy z domu ukradzione. Po prostu ktoś miał biżuterię i włamywacz sobie zabrał. Ja się zawsze bardzo cieszę, jak policja ma takie sukcesy, jak właściwie to działa dobrze na całą branżę, wspiera branżę, jeżeli ludzie mogą czuć się bezpiecznie, że nie zostaną okradzeni, albo że jeżeli zostaną okradzeni, to takie rzeczy zostaną odzyskane w stosunkowo krótkim czasie. To zawsze jest to dobra wiadomość dla wszystkich, którzy wydają swoje pieniądze na wszelkiego rodzaju kosztowności, obojętnie co by to nie było, czy złoto inwestycyjne, czy biżuteria, zegarki, czy kamienie szlachetne. Oczywiście gratuluję policji sukcesu, życzę ich więcej w tym roku. Rok się dopiero zaczyna, popatrzcie, a już pierwszy sukces związany z złapaniem włamywacza. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.